Dzień dobry, dzień dobry, witam Was. Ja już zebrana w aucie. Lecę właśnie do szkoły, do dziewczyn. Dzisiaj odbędzie się market. Drugi market, odkąd dziewczynki chodzą do szkoły. Na jednym już mieliście okazję ze mną być. Teraz Was zabieram po raz kolejny. Zobaczymy, czym się będzie różnił ten market od poprzedniego. Jestem sama ciekawa. Ale to się okaże, jak dojadę na miejsce i zabiorę Was razem ze mną. Także do zobaczenia, słuchajcie, na markecie w szkole. To ja już dojechałam. Patrzcie, tutaj taki specjalny parking zrobili, bo nie ma pod szkołą gdzie y, aut parkować. Już jaki się korek, jaki korek się tworzy. Idę kawał, kawałek z buta, ale wolę się przejść niż tam potem nie mieć gdzie zaparkować. Patrzcie, ile samochodów. Nie ma pod, tutaj pod szkołą zbyt dużo miejsca, dlatego zawsze jak przyjeżdżam pod szkołę punktualnie o piętnastej to jest problem z zaparkowaniem, dlatego wolę być zawsze wcześniej i zająć sobie miejsce.
Thank you, Teacher Evan. Okay, so just some words about how we put in all the hours alongside you amazing children to host perfect performances like today.
Wait, you spent a hundred of your job, right?
Wow, what a lovely surprise!
Same dobrocie.
Do that, Teacher Dylan.
Jesteśmy właśnie na markecie w szkole i jest ogólnie mega fajnie i wydaje mi się, że coś dzisiaj będę śpiewać, bo bardzo bym chciała, ale jeszcze zobaczymy.
Dzisiaj na markecie, słuchajcie, jest dużo więcej stanowisk niż było poprzednim razem. Jest w czym wybierać. Idę na jakieś małe polowanie, zjeść coś dobrego. Przepiękne arcydzieła. Tutaj to są Maja. Maja.
Yeah, I'm selling these things.
To są, to co pan pokazuje, to są ręcznie malowane przez tego pana. Takie cudeńka fajne.
Just like a monkey, I've been dancing my whole life. You just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, I, I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Musiałam się trochę schować pod wiatą, bo słuchajcie, jest taki upał dzisiaj, że jakaś masakra. I upolowałam sobie, Zuzia mi upolowała w sumie mango.
Dla was.
I teraz wam pokażę. I mamy z Zuzią takie ciasteczko. Zuzia, jadłaś już ciasteczko? Dobre? Dobre? To ja też się zaraz zabieram. Mmm, przepyszne. Dobra, ja zjadam i pokażę wam dalej.
I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again.
No to my już po markecie wracamy do domku, do tatusia. Świetnie było. Maja, jak było?
Mi się bardzo podobało. I ogólnie to można tam sobie samemu sprzedawać rzeczy, które się najpierw zrobi i trzeba sobie za, um, zarezerwować stolik, no i jest bardzo fajnie.
No właśnie, ja mówiłam wcześniej, że można sobie zarezerwować stolik. Słuchajcie, jesteśmy na drugim markecie, jest re-, była rewelacja. Rewelacja. Pyszne ciasteczka, pyszne, e, koktajle. No, czego chcieć więcej? Ta szkoła jest rewelacyjna. Fajnie organizują dzieciom, e, różne, e, imprezy, gdzie dzieci mogą się świetnie bawić, fajnie rozwijać. Mi się podoba, podobało bardzo. Jest bardzo gorąco, słuchajcie, dziewczyny już są pomęczone. Dzisiaj śpi u nas koleżanka Mai i Zuzi ze szkoły, więc ją zabieramy.
I lecimy do domku. Dzięki, że byliście z nami. Pozdrawiamy Was. Życzymy Wam cudownego dnia. O, dziewczyny.
Bye bye.
Bye!
Bye.
Bye!
I tutaj Zuzia jeszcze krzyczy. Pa! Miłego dnia. Do zobaczenia. Witamy, witamy.
Siemaneczko. Druga część zaczyna się wieczorkiem. E, dzieci zostaną w domu. Jest już godzina dwudziesta, pokąpią się, lekcje mają zrobione, wszystko ogarnięte, więc rodzice mogą wybrać się na trening. Panie przodem. Jak tam na naszej siłowni tłumy są? Na szczęście jest pusto!
Całe szczęście. Siłownia jest tylko nasza, nasza.
A co tu się wydarzyło? Rura pękła. Jest i moja stara maszynka. To będzie chyba Kamili dzisiaj na trening. Chociaż że Kamila ma kolano kontuzjowane lekko, ja jej odradzam, żeby za dużo nie biegała, żeby za dużo nie... E, słyszycie, żeby za dużo nie biegała, żeby wyleczyła to, bo kolano to nie jest łatwe do wyleczenia. Ona mówi, ale piątkę pobiegnę. To jest po prostu wulkan takiej energii, że od rana do wieczora na obrotach, nigdy nie jest chora. Ten odpoczynek to nie byłby niczym złym. Ona nawet jak leży i odpoczywa, to macha nóżkami. <laughs> A już. Gdzie, gdzie biegniesz? A w planie jest dzisiaj tak. Kamila się będzie ze mnie śmiała, bo ona jest pierwszy raz ze mną i będę krzyczał głośno. Bo, <laughs> bo ja zawsze krzyczę, żeby być dobrze słyszalnym. W planie jest dzisiaj tak. czterdzieści pięć minut ogólnie i w to sobie wrzucić mam pięć górek. Na pięć procent sobie zrobię. Jakiś taki, nie wiem, dwu, trzy minutówek górek. I łącznie się zamykam w czterdziestu pięciu minutach.
Żeby się nie zmęczyć. Powiedział, żebym oszczędzała kolano. Nie no, żarcie.
No i tą pierwszą część się zrobi w tej formie timelapse, tak jak zawsze.
No i mniej więcej tak to wygląda. Jeszcze cztery. Nie jest jakiś mocny trening. Jakby jeszcze dziesięć było, to okej. Ale dzisiaj tylko jeden trening i te pięć podbiegów. Także spokojnie, fajnie, fajnie wejdą. A one dają dużo. Dają właśnie siłę biegową. Nie każdy to trenuje, nie każdy to wrzuca w swoją, w swój plan treningowy. A jest to bardzo ważny, e, bardzo ważna jednostka treningowa. Raz w tygodniu jakaś trasa z podbiegami powinna być. I na podbiegach mocno. Nie leciutko, tylko mocno. I ostatnia. Skoczyłem, miałem na pięć procent robić. Cały trening poszedł na siedem procent, a ostatnio na dziewięć procent. O, fajnie tu wchodzą te podbiegi. Niby to jest bieżnia, ale to nachylenie się fajnie podwyższa i czuć w nogach, bo to o to chodzi, żeby właśnie czuć w nogach. To jest taki trening siłowy dla nóg. Koniec, teraz mi zostało odrobinkę rozbiegania i po treningu i do. No i trening zrobiony, słuchajcie. Najważniejsza sprawa. Doszła mi część do GoPro, która uniemożliwiała mi jazdę na rowerze. No część do GoPro mi nie uniemożliwiała jazdy na rowerze, ale uniemożliwiała mi podłączenie mikrofonu, żeby być lepiej słyszalnym. Jak ostatnio sprawdzałem, no to jest duża różnica między e, mikrofonem, który mam wpięty tutaj w strój kolarski, a mikrofonem, który jest w GoPro, jeszcze jest zamontowany na kierownicy, zbiera wszystkie wiatry i to, co mówię, jest po prostu niewyraźne. Więc jutro szykuję się na pewno, będą na pewno jutro dwa treningi, ale jednym z nich będzie jakiś rowerek i no z powodu tego, że już tak dawno nie było jakiegoś fajnego rowerka, to jutro pojedziemy w jakieś na pewno ciekawe miejsce, w których jeszcze, w którym jeszcze nie byliśmy w Tajlandii. Będzie troszeczkę duży rowerek, a wieczorem, nie wiem czy dobrze pamiętam, ale chyba będą grane znowu interwały na stadionie. Halinek jeszcze sobie macha żelastwem, a ja już powyłączam sprzęty.
Ram pam pam. Ram pam pam. Ram pam pam.
Bo porządek musi być.
No i to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. E, Rąbek tajemnicy już zdradziłem. Będzie jutro na pewno bardzo ciekawy rower e, i będzie też fajny trening, o ile dobrze pamiętam, biegowy na stadionie, ale to się jeszcze okaże, bo nie do końca pamiętam planu. No dzisiaj poszedł kolejny trening z, nie pamiętam już który z tych stu dwudziestu dwóch zaplanowanych. E, Nazwę go kolejnym.
Plus jeden kolejny.
Plus jeden kolejny, X plus jeden, tak. Dzięki, że byliście z nami. Zachęcamy do oglądania poprzednich odcinków, następnych odcinków.
Pozdrawiamy Was.
Pozdrawiamy. Cześć.
Miłego dzionka. Na razie.